Jacek, mówiłeś, że kolektor w sumie kosztował?
Ten panel?
Całość.
No niecałe dwieście złotych.
Niecałe dwieście złotych. I tak, yy, szyba jest yy, ze starych okien.
Ze starych okien.
Yy, absorber zrobiony jest
Absorber jest ze starych grzejników panelowych.
z starych dwóch. To są dwa czy jeden?
Dwa.
Dwa. I to na złomie ile one kosztowały?
To znaczy jako złom tam użytkowy. Po trzy złote za kilogram, chyba trzydzieści złotych.
Aha. No i tak, i tu następnym kosztem to była ta część, yy, ta rama, nie?
Tak, tak. To są do karton gipsu profile ocynkowane.
Profile.
One niedrogie. Czterometrowy chyba jedenaście złotych. To dwa takie wyszły.
Aha. I mówiłeś, że to chyba, ten, ta część plastikowa, nie? To była najdroższa.
Znaczy same rurki P E X też nie są drogie. Jedynie te złączki do tych rurek, te kolanka, trójniki, no to są, można powiedzieć, takim droższym elementem.
No, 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 no. I teraz tak, tu mamy y, element... Y,
To są przewody i na końcu nich są czujniki do odczytu temperatury i do sterowania pompki.
aha.
To obydwa, bo są akurat dwa czujniki tak zrobione.
No tak. I z tyłu i blacha też osobno kupiona, nie?
Blacha, tak, tak, osobno kupiona.
I rama tak samo, nie?
Tak, to jest z profili takich z odrzutów.
Jest zrobiona. Z uchwyty też zrobione. Element tu mocujący. I co? I to było spawane, nie? Ta, ten profil był spawany? Nie, przykręcany. On jest przykręcony, nie?
Przykręcone jest wszystko. Także rozbieralne w razie czego. Z tyłu wata mineralna.
No, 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 no. A właśnie. Właśnie. I tu z dwóch szyb, nie? Bo jest, widzę.
No akurat nie było takiego dużego kawałka, nie miałem, więc trzeba było z dwóch.
No tak.
Można by to ładniej wyczyścić, ale bałem się, że szyba pęknie.
No, no. Czekaj, bo wymiary tego są jakie?
Yy, to jest chyba jeden przecinek osiem metra kwadratowego wyszło. Już nie pamiętam wymiarów.
jeden osiem, nie?
Czy...
Bo to robiłeś z tego projektu, co znalazłeś w internecie, nie?
To znaczy tam wiele projektów miało wpływ na to konkretnie.
Aha, czyli po prostu z kilku złożyłeś.
Taka złożona budowa, no.
Z kilku, nie?
Jeden był taki podstawowy, od którego jak gdyby zacząłem, nie?
No, no. A ten, y, te czujniki y, w jakiej cenie były? Do tego?
Znaczy czujniki to też niedrogie, może sam termometr i później sterownik. Sterownik też nie będzie zbyt drogi, bo to tylko będzie dla elektronika, to jest to po prostu różnicowy pomiar temperatury.
Mhm.
Że jak różnica temperatury na kolektorze będzie wyższa, to się włączy pompka.
Aha. No, zrobimy ostatnie ujęcie. Aha, i właśnie yy, ten stary Yy, stary, stary, to mal malowałeś czym? Jakimś matem czym?
A nie, to jest absolwer własnej koncepcji.
No właśnie, opisz go.
Yy, to jest tlenek miedzi z lakierem, po prostu wymieszany i pomalowany.
Aha. I w ten sposób. Raz go malowałeś, czy dwa?
Raz, raz był.
Raz malowany.
No to też nie można za...
Ty tu sam spawałeś to, czy to już taki po prostu duży był?
Nie, to samemu kolega mi spawał.
Ta, a właśnie, czyli po prostu są dwa złożone, nie?
No właśnie dlatego. No,
I on spawał. Czyli po prostu koszt dwieście złotych, później dobry kumpel, który pomoże przyspawał i robocizny wykonania, nie?
no nie licząc robocizny. No. Znaczy można było tego nie spawać, ale wtedy nie miałem takiej długiej szyby, by się nie złoży dwóch.
Czyli chcieć to móc. No. No tak. Po prostu chcieć to móc. I w sumie za dwieście złotych mamy kolektor.
Panel sprawdzony był, grzeje ładnie.
No tak. No pamiętam, pokazywałeś mi. No i teraz mamy. Yy, ile czasu minęło od podłączenia?
Yy, godzinę, nie wiem, dwadzieścia.
Godzinę dwadzieścia. No i mamy temperaturę na czujniku dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć i cztery.
Cztery, cztery. No.
No teraz musimy kończyć, bo też mi się baterie. No i znaczy, że działa. I jest sprawny. Aha, i przypomnij, yy, czym on jest pokryty?
Tlenkiem miedzi.
Tlenkiem miedzi. I pomalowany zwykłą farbą, wymieszany z farbą lakierem bezbarwnym.
Znaczy z lakierem wymieszany. Bezbarwny.
No dobra, to kończymy ujęcie.